Czekajcie. Dlaczego mamy zapisa, a live nam nie idzie tak? A się nam to zrobiło na zapisie. Coś neta przerwało. Czekajcie. Co się to dzieje? Jeszcze raz. Teraz nie mam pewności, czy live w końcu idzie, czy nie. Bo jak wchodzę cały czas, to mi pokazuje teraz zapis transmisji. A tutaj nie o to chodzi. Chyba będę musiał przerwać i jeszcze raz rozpocząć. Tak będzie najsensowniej, bo... A nie, dobra, idzie nam. Coś się zbugowało, mistrzowie. No nie mam pojęcia co, ale... Coś się zbugowało. Kapitan Gaming, no witam serdecznie, witam, witam. Kiedy będzie odcinek Trenuj z Ninją? Powinno może coś w ten weekend się pojawić, mam nadzieję, że się uda.
Co tak pędzicie?
Jest ostrożniejszy niż myślałem. Nie mogę podejść za blisko.
No dobra, to bierzemy go na odległość. Tam, da, dam. Sobie wędruję tam. Dobra.
Coś podejrzewa. Muszę zachować większy dystans.
Dalej są lagi jakieś bardzo mocne? To czekajcie, coś musimy z tym zrobić faktem, no bo to się tak oglądać nie będzie dało. Czekajcie, czemu to się tak podziało coś? Spróbujemy teraz. Dajcie znać teraz, jak właśnie idzie live'ik. Witam, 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 witam. Mam nadzieję, że będzie teraz lepiej.
Panie miłościwy, daj chociaż koronę. Jak mi nie dasz, to moja chora matka umrze z głodu.
No dobra. Masz tu pieniądze, odczep się. <laughs> Nie no, dobra, damy mu. Tacy nie będziemy.
Masz.
Nie wiem właśnie, Siarczyk.
Dzięki ci, panie litościwy. Chcesz, to opowiem ci historię mojego ubóstwa.
Innym razem, śpieszę się.
Wskoczył jak tam zanurkowo. Jak się śmieje.
W zimorodku to tak karmią, że potem 2 dni głodny nie chodzisz.
Dobra, dajcie znać, jak tam teraz idzie na live'ie.
Trzeba tylko w dobrym miejscu się ustawić.
Ech, jakie niunie tędy chodzą.
A ty czegoś się mnie uczepił?
Dobra.
Po prostu idę tam, gdzie ty.
A skąd ty kurwa wiesz, gdzie ja idę?
<laughs> Dobra. Co byśmy tutaj mogli dać? Nieporozumienie? Dobra, będę grać troszeczkę na odwrót.
Nie powiedziałem, że wiem, dokąd idziesz, tylko że idziemy w tym samym kierunku.
Ninja Stylos, witam serdecznie.
To lepiej zmień kierunek.
Pokaz slajdów dalej mówisz? Oho, to coś musimy tutaj naprawić w takim przypadku. Bo się nam tutaj popsuła transmisja. Kurczę, no nie wiem, nie wiem. Czekajcie, może spróbujemy zrobić faktycznie tak, że się... Mistrzowie, powinno być teraz lepiej. Mam nadzieję przynajmniej. Zobaczmy zatem, jak pójdzie teraz live. Dajcie znać koniecznie.
Pewnie, kurwa, kto skradł sierotce Marysi?
Będę wam wdzięczny za tą informację.
Krasnolud? Coś podejrzewa. Muszę zachować większy dystans.
Nie wiem teraz, czy ten live idzie, czy nie idzie. Czekajcie. Tam, tadam, tadam. Sekundka. Jeszcze spróbujemy coś zrobić. Dobra, dajcie znać mistrzowie teraz, jak idzie live'ik. Będę wam wdzięczny za informację.
Jest ostrożniejszy niż myślałem. Nie mogę podejść za blisko.
Odmiany karate. Na przykład z zasadami troszeczkę. Są różnice w kata, są drobne różnice w pozycjach. Oprócz tego są różnice w nazewnictwach i są też właśnie różnice czasami na przykład w walce. Pokaz slajdów mówicie. Bym prosił jeszcze troszeczkę o informację.
Ciekawski jesteś.
Zaraz spróbujemy z tym powalczyć.
Ta, to bardzo brzydka cecha. Wiem, że wścibiam nos w nie swoje sprawy, ale muszę się dostać do zgniłego gaju.
To miejsce dla wtajemniczonych. A kto nam zagwarantuje, że nie jesteś szpiclem?
Dajcie znać, jak live idzie, będę wdzięczny za informację. Dobra, ale widzę, jak to idzie. I idzie nam to źle. Dajcie sekundkę.